Dzień dobry. Zapraszam na kanał Monika z Konstantym w Shenzhen, w Chinach. Chodźcie, pokażę Wam, gdzie mieszkam, jak mieszkam. Witajcie. Właśnie tutaj jest moje osiedle. 7 wieżowców plus 8 biurowiec. Każdy po 53 piętra. Na wspólnym dziedzińcu mamy piękny ogród. Oczywiście basen do użytku. Plac zabaw, siłownia. Wszędzie jest bezpiecznie, ochrona, kamery. Miło, ptaszki ćwierkają. Mieszkam tutaj od 8 miesięcy. Syn chodzi do przedszkola. Jestem praktycznie sama, dlatego całe obowiązki zostają na mnie. Przyjechaliśmy do Hongkongu, prosto do Shenzhen. A właśnie tutaj jest wspólny plac zabaw dla mieszkańców tego osiedla. Konstanty lubi się tu bawić, często przychodzimy. Mam 29 lat, mój syn ma 3,5 roku. Od września chodzi do przedszkola. Zobaczcie, jak tu jest pięknie zielono. Pogoda jest rewelacyjna, ciepło, słońce świeci, lekki wiaterek wieje. Mamy kwiecień, 28 stopni. Tutaj temperatura nawet w zimę nie spada do mniej niż 5 stopni. Nigdy nie występuje śnieg. W lato upały. Lepiej chować się gdzieś w klimatyzacji. Właśnie przechodzimy z naszego wspólnego dziedzińca do windy, która bezpośrednio kieruje nas do galerii handlowej. Idziemy do galerii kupić statyw do telefonu, żeby lepiej nagrywać filmiki. Idziemy do galerii, chcę pokazać Wam ceny, jak to wszystko wygląda. Ceny w RMB dzielimy przez 2 i mamy cenę w złotówkach. Z naszego budynku. Tutaj mamy ochroniarzy. Każdy się wita, uśmiecha, jest przyjazny. A tu jest bezpośrednio nasza galeria. Właśnie jesteśmy w galerii. Tak wyglądają sklepy. Zapraszamy. Teraz zobaczcie, jak Chińczycy kupują koty, które są sprzedawane, zanim są sprzedane, są w klatce. Do oglądania, do wyboru.
Ceny są dość drogie, bo to są rasowe koty. Po 2, 4, 8 tysięcy juanów. Jesteśmy w środku, śmierdzi niesamowicie. No niestety koty sikają, srają, więc cały ten zapach czuć. Schody ruchome w galeriach handlowych są zawsze w odwrotnym kierunku, pomimo tego, że tutaj w Chinach ruch jest prawostronny. A teraz zobaczcie, jak dzieci chińskie, które jeszcze nie chodzą do przedszkola, spędzają czas. Przychodzą tutaj razem z babciami, z opiekunkami i po prostu siadają na podłodze w galerii handlowej i się wspólnie bawią. Idziemy szukać statywu do telefonu, żeby lepiej nagrywać filmy. Niestety, co najbardziej mnie denerwuje w tych wszystkich galeriach, jest mało koszy na śmieci. Jeśli mam jakąś chusteczkę albo papierek do wyrzucenia, <laughs> muszę to nosić i szukać kosza. Bardzo często w porze obiadowo-kolacyjnej są takie kolejki, że trzeba brać numerki. Właśnie mijamy część restauracyjną. Tutaj w porze lunchu jest mnóstwo ludzi. Ogólnie Chińczycy raczej wolą jadać na mieście. Idziemy, szukamy tego statywu. Na razie jeszcze nie znaleźliśmy. Chcę Wam pokazać rosyjski sklep w Chinach, w którym znalazłam polskie produkty, między innymi polskie podpaski Bella. Bardzo lubię tu przychodzić, bo jednak produkty są zbliżone do tych, które mamy w Polsce. Jakaś namiastka trochę polskiego jedzenia. Na przykład herbatniki, obwarzanki tego typu.
Proszę bardzo. Polskie podpaski Bella. Moja ulubiona. Spójrzcie, w galeriach handlowych dzieci mają mnóstwo atrakcji. Tutaj mamy skate park. Normalnie dzieci mogą przyjść i uczyć się jazdy na deskorolce w bezpiecznych warunkach. Tego typu miejsc, różnych aktywności jest w każdej galerii bardzo dużo. A tutaj jest piętro z odzieżą damską. Spójrzcie, jaka piękna, elegancka. Mamy właśnie sklep z sukienkami. Piękne kwiaty. Piękne cekiny. Pani właśnie prasuje. Tutaj mamy środek galerii i taką ozdobę wróżki, a na górze dach, który wychodzi od razu na dziedziniec mojego osiedla. Chodźcie, pokażę Wam, jak wygląda restauracja z owocami morza. Można przyjść, wybrać sobie konkretnego kraba albo rybę, która zostanie później Wam podana na talerzu. Cześć, witajcie. Właśnie znaleźliśmy miejsce, gdzie można kupić statyw, no ale niestety okazało się strasznym badziewiem, także zrezygnujemy. Dziękuję, że dotrwaliście do końca, za oglądanie. Subskrybujcie, oglądajcie dalej. Widzimy się w następnym odcinku.